Pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Audrey, ale w podwodnym świecie jestem znana jako Złota Syrenka. Na szczęście mamy piankolinę. Po chwili nowa góra od bikini jest gotowa. Nadaj jej odpowiednią fakturę, żeby wyglądała jak muszle. Czy glinka stwardniała? Tak, czas pomalować ją na złoto. Sznurki kryształków sprawią, że będzie jeszcze piękniej. Przymocuj wstążkę. I trzy rządki złotych łańcuszków z kółeczkiem na każdym kroku. Wow, to nowa bielizna od Ariel Secret! Aby zrobić ogon, użyjemy cekinowego materiału. Dodaj zamki, żeby łatwiej było go zakładać i ściągać. Uformuj płetwy. Po bokach będą łańcuszki. Nie mogę się doczekać, aż w nich popływam. Z taką mocną płetwą łatwo jest podróżować na długie dystanse pod wodą. Audrey już popłynęła do skrzyni skarbów. Mam tylko złoty łańcuszek. Teraz jest mój. Audrey pokaże nam swój dom. Mieszkam w świetnym miejscu. Zobaczcie tylko, jak pięknie wygląda dno morza. Syrenka przyjaźni się ze wszystkimi. Rozgwiazdy podpływają bliżej, a ośmiornice machają mackami, kiedy ją widzą. Wszyscy, którzy mieszkają pod wodą, kochają złotą syrenkę. Jej siostra to srebrna syrenka o imieniu Mianna. Odmierzmy ją. Potrzebuje błyszczącego ogona. Zróbmy jej pasującą płetwę ze srebrnych cekinów. Zobacz, już jest. Płetwa z trzech warstw ułatwia manewry między rafą. I ładnie wygląda. Talię zdobi jedwabny sznurek i kryształki. Łańcuszki po bokach sprawiają, że ogon jest jeszcze bardziej elegancki. Mianna ma unikatowy styl. Zamiast kostiumu nosi krótki top z rękawkami. Jestem duszą towarzystwa. Dekolt i rękawy zdobią błyszczące cekiny. Bluzeczkę i rękawy łączą srebrne łańcuchy. Spójrzcie na mój strój. Każdy szczegół jest idealny. Ale jej makijaż jeszcze nie jest idealny. Srebrna szminka będzie bardziej pasować. Tak się cieszę, że Lalilu mi pomogło. Wiedziałam, że świetnie sobie poradzą. I teraz wyglądam wspaniale. Mianna żyje w zimnej wodzie. Wszystko jest tutaj srebrne i lśni, tak jak świeży śnieg. Nawet zwierzątka. Spójrz na te rozgwiazdy. A muszelka pozwala syrence słyszeć echo ze złotych wód. Halo? Nie odbiera. Specjalna magia oznacza, że Mianna potrafi wyczarować srebrny deszcz. Moja moc pochodzi ze srebrnych muszelek. O, tu jest jedna. Syrenka cieszy się swoim podwodnym życiem.
Przyklej kilka warstw styropianu. Nadaj im odpowiednią teksturę. Zrób oparcie tronu z muszelek. Tron jest złoty i błyszczy. Na dole są kryształki i złote kamyczki. Łańcuszki pokrywają każdą z muszelek. Co za piękny tron! Audrey marzy, że pewnego dnia na nim zasiądzie i będzie mogła rządzić dnem oceanu. Jak na razie jej ojciec Tryton rządzi królestwem. Wiem, że moja złota syrenka marzy o takim tronie. Zaskoczę ją. Audrey, już wyrosłaś. Tak, tato? Co mówiłeś? Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Nie mogę się doczekać. Siadaj. Ten tron jest twój. Wygląda zupełnie jak mój. Wow, nie mogę w to uwierzyć. Urodziłam się po to, żeby zasiąść na takim tronie. Mam w ręce trójząb. Ach, rozmarzyłam się. Jesteś najlepszym tatą na świecie. Połączmy klucz z drewnianą wykałaczką. Zróbmy trójząb ze srebrnych wykałaczek. Przykryj złączenia muszelką. Pomaluj drewno na srebrno i pokryj je łańcuszkami. Na środku będzie kryształ. Trójząb daje swojemu właścicielowi specjalną moc. I można go tylko odziedziczyć. Nie jest na sprzedaż. Pamiętasz mój trójząb? Czas, abyś miała swój. Srebrny został zrobiony specjalnie dla mnie. Ale musisz pokazać swoją wartość w walce. Tata i córka urządzili turniej. Szczęście sprzyjało mi Annie. Juhu, wygrałam! Jestem z ciebie dumny, mała syrenko. Teraz trójząb jest twój. Audrey będzie mi zazdrościć. Potrzebujemy połówki figurki psa. Po co ci łapy, skoro możesz mieć taki mocny ogon z glinki? Dodaj mocną płetwę. Przyozdób talię kryształkami i cała płetwa błyszczy. Jaki słodki piesek! Hał, hał! Ból, ból! Dawno temu syrenki zobaczyły psy, które żyły na lądzie. Wieki później magia dała podwodnym pieskom ogonki. Potrafią oddychać pod wodą i pływać na długi dystans. I są takie słodkie! Chcesz się pobawić? Aport! Złap gwiazdę! Piesek od razu ją przyniósł. Jaki dobry podwodny pies! Narysuj dużą muszlę na styropianie. Oparcie tronu musi mieć odpowiedni kształt. Zrób siedzenie z czterech warstw. Pomaluj cały tron metaliczną farbą akrylową. Nanieś klejącą warstwę kleju i posyp ją srebrnym brokatem. Dodajmy siedzenie z papieru piankowego, żeby wygodniej było siedzieć na tronie. Przyozdób tron srebrnymi łańcuszkami i dekoracjami w morskim stylu. Brokat tak pięknie błyszczy. Świetna robota, Lalilu!
Okej, mam trójząb, czyli mogę zacząć nowe czary. Gdzie moja różdżka? Pracujmy razem. Tron! Chcę tron! Ups, moja pierwsza próba się nie powiodła. Stolik to nie to, czego chciałam. Kolejna próba. Tronie, pojaw się! A, jest strasznie ciemny. Trójząb wziął go z zamku wampirów. Kolejny błąd. Nareszcie, trzecia próba się powiodła. Mianna dała radę użyć swojego trójzęba. Teraz ma własny, srebrny tron. Wytnij mały prostokąt z tektury. Posmaruj go klejem i posyp brokatem. To złota karta w lokalnym, podwodnym banku. Wszyscy w rodzinie Trytona jej używają. Krawędź karty zdobi złoty sznurek. Trzymanie złota w skrzyniach jest strasznie staromodne. Tak robią piraci. Nowoczesne syreny już dawno otworzyły konto w banku. Audrey bawiła się z jej psem Timim. Uwielbia łapać rozgwiazdy. Po kolejnym rzucie wywęszył coś nowego. I błyszczy! Timmy, przyniosłeś mi rozgwiazdę? O, moja karta! Gdzie ją znalazłeś? Mogę iść na zakupy! Juhu! Dobry piesek! Syrenka poszła do butiku znaleźć coś, żeby uzupełnić swój look. Ile tu stylowych rzeczy! Asystentka chętnie ci doradzi. Szukasz sukienki od projektanta? Nie, nie. Chciałabym coś specjalnego. Mamy dodatki na każdy gust. Nie macie nic, co mi się podoba. Mamy pewną rzadką rzecz. Złotą koronę. Stary pierścionek? Za długo zalega w tym pudełku. Teraz potrzebujemy tylko opaski. Morze wyrzuciło dużo muszelek na brzeg. Pozbierajmy te mniejsze. I przyozdóbmy nimi koronę. Już ładnie wygląda, ale będzie jeszcze ładniej na złoto. Małe kawałki łańcuszka świetnie wyglądają. Jak ładnie! Podoba mi się! Syrenka od razu chciała ją przymierzyć. Korona to właśnie to, czego chciała Audrey. Ta korona idealnie na mnie leży. Wezmę ją. To moja złota karta. Nie mogę uwierzyć, jak pięknie wygląda. Dzięki za zakup. Polecę każdemu twój butik. Potrzebujemy pierścionka na koronę Mianny. Srebrne patyczki wyglądają jak promienie światła. Na dole ma błyszczące kryształki. Potrzebujemy więcej kryształków. Muszę mieć najpiękniejszą koronę w podwodnym świecie. Rozumiemy Miannę. Nie można oderwać wzroku od takiego dodatku. Syrenki zasiadły na swoich tronach. Świetnie wyglądasz, siostrzyczko. Ach, Audrey, twoja korona jest wspaniała. Z łatwością taką wyczaruję dzięki mojej magii. Ups, Mianna musi jeszcze poćwiczyć czary. Korona z folii nie wygląda tak ładnie jak ta złota. Nie smuć się, siostrzyczko. Myślałam o tobie, kiedy byłam na zakupach. Musiałam wracać, ale mam tą koronę.
Jakie to miłe! Jest piękna. Dziękuję za prezent. Teraz obie siostry siedzą na tronie. Miau. Kotek się zgubił, ale Mianna nie mogła przejść obok niego obojętnie. Pogłaskała go i zabrała do domu. Musimy tylko wyczarować ogon i płetwy. I kot będzie mógł żyć pod wodą. Futerko kota stało się srebrne. I nosi srebrną obróżkę z kryształkami. To niespodzianka, ale wodne koty, tak jak koty lądowe, uwielbiają bawić się piórkami. Miau! Plusk! Srebrna syrenka zapytała tatę, Trytona, czy mogłaby odzyskać zwierzątko. Nadal tęsknisz za tym ulicznym kotem? Tak, bardzo się przyjaźniliśmy. Zobacz, ile mamy zwierząt. Chcesz jelenia? Nie, nie chcę. Może psa? Tato! Ach, rozbolała mnie przez ciebie głowa. Dobrze, dostaniesz swojego kota. Tak, to najlepszy morski kot. Jesteśmy dla siebie stworzeni. Która syrenka bardziej ci się spodobała? Daj nam znać w komentarzach. Daj nam lajka i subskrybuj LaLiLu.